Dzień dobry, witam serdecznie. Poczta w chmurze, laptopy, które się ruszają. Jak to wszystko zabezpieczać? Jak się odtworzyć, jak być pewnym tych danych w czasach, kiedy szaleją ransomware, kiedy może być wyciek haseł i mogą być skasowane zarówno nasze dane tutaj lokalnie, czy gdzieś w chmurze, gdzie trzymamy, czy laptopy, a może i backup też może być skasowany. Czy możemy być pewni, że ten backup będzie, ile taki backup kosztuje, jak go zorganizować, jak jest trudny. O tym chciałem dzisiaj z nami porozmawiać. Naszym bohaterem jest APEX Backup Services, rozwiązanie, usługa do backupu zarówno poczty w Microsoft, Exchange, SharePoint, OneDrive, Teams, jak i Google Workspace, backup laptopów, smartfonów czy tabletów, jak również oddziałów zdalnych, usługa backupowa. Ja nazywam się Daniel Olkowski i w Dell Technologies zajmuję się właśnie systemami do backupu, odtwarzania, bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że każdy z nas ma ulubiony napój przy sobie, no i jest pozytywnie nastawiony dzisiaj w piątek przed weekendem, mam nadzieję, słonecznym. Oczywiście zachęcam, żeby była sesja interaktywna, więc wielka prośba o pytania. Mamy trzydzieści minut, to co zdążymy powiedzieć, to powiemy. Jeżeli nie, o oczywiście przełożymy na następny raz. Jak to się mówi, w backupie mamy czas, <laughs> ale, ale w backupie też nie zawsze ten czas mamy, trzeba szybko się zbackupować, a jeszcze szybciej odtworzyć. Jaka agenda na dzisiaj, kochani? Czy powinienem backupować właśnie dane Exchange'a, SharePointa, Teamsy? Czym jest APEX Backup Services? Dlaczego? Porozmawiamy o bezpieczeństwie, co, co tak naprawdę daje, o licencjonowaniu, pokażemy nowy interfejs. No i oczywiście też już w tym momencie zachęcam do takiego workshopu, który będzie on-site. Kochani, no, czy powinniśmy zabezpieczać dane, skoro mamy je w chmurze Microsoft, czy w chmurze Google'a, czy gdziekolwiek indziej? Jeśli popatrzymy sobie na stanowiska tych dostawców, to jest jasna sprawa, za dane odpowiadamy my. Oczywiście usługodawca odpowiada za usługę, więc obowiązek ochrony tych danych spoczywa absolutnie na nas. No dobrze, to jeżeli mamy te zabezpieczać, to pytanie jak? No, jedną z takich możliwości, co możemy rozpatrzeć, jest APEX Backup Services. Co to jest APEX Backup Services? To jest usługa. APEX Backup Services to jest usługa, która zabezpiecza dane w chmurze Microsoft, pocztę Exchange'a, OneDrive'a, Teamsy, SharePointa. Też jeśli mamy taką samą usługę w Google, to oczywiście również, czy aplikacje chmurowe jak Salesforce, ale nie tylko. Jeśli mamy laptopy, desktopy, smartfony, urządzenia mobilne, nie ma żadnego problemu. Może to być Android, może to być macOS, mogą być to Windowsy, nie ma to żadnego znaczenia, my możemy je zabezpieczać. Jeden port, po którym jest komunikacja w przypadku takiego tutaj backupu, prosta sprawa z dowolnego momentu, z deduplikacją na źródle, fantastyczna sprawa.
Y, możemy oczywiście też zabezpieczać, mm, ym, jakieś mniejsze lokalizacje, gdzie mamy czy bazy danych, y, czy wirtualizację, czy systemy plików, jak najbardziej możemy zabezpieczać. No dobrze, no to wiemy, co możemy zabezpieczać, ale czym jest ten APEX Backup Services? Otóż APEX Backup Services, kochani, to jest usługa, tak jak tu widzimy, to jest usługa Della, która właśnie wykonuje, to jest to usługa Della, która wykonuje backup. Czy to poczty, plików, może Microsoft, Google, jakichś aplikacji chmurowych, czy naszych laptopów, urządzeń mobilnych, czy wreszcie jakichś naszych zdalnych oddziałów. Po prostu jest to usługa. My nic nie kupujemy w sensie oprogramowania, my nic nie kupujemy w sensie hardware'u, my niczego nie implementujemy, niczego nie podłączamy do prądu. Yy, jedyna rzecz, to mówimy, chcemy mieć zabezpieczenie, czy to poczty, czy laptopów, czy czegokolwiek innego. Otrzymujemy konsolę, czyli taki własny tenant w tej usłudze, otrz-, otrzymujemy interfejs graficzny, którym się podłączamy. Dostaję tenant, dostaję interfejs graficzny, loguję się do tego swojego tenanta i mogę zdefiniować od razu, tak jak w każdym oprogramowaniu, politykę backupową, która tu się nazywa profilem, czyli jak często chcę wykonywać backupy, jak długo chcę trzymać, właściwie to wszystko. Tak? No jeszcze tam laptopów parę innych rzeczy mam, mam no tam możliwość śledzenia tych laptopów, jeżeli by były ukradzione i tak dalej. APEX Backup Services działa na infrastrukturze A W S. Działa na infrastrukturze A W S, czyli w przypadku Europy mamy Frankfurt, mamy Paryż, oczywiście mamy też różnego rodzaju inne, e, lokalizacje. To jest pierwsza rzecz, którą tutaj, e, Ania zwróciła uwagę, mianowicie jeżeli ja mam pocztę gdzieś w Azurze, tak, gdzieś mam pocztę w Azurze, czy, y, no i to jest oczywiście poczta Microsoft, albo mam pocztę w Google i to jest Google Workspace, tak, na przykład. Popatrzcie, tak czy inaczej, ja mam to w zupełnie innych serwerowniach, w innej logice, prawda? To zupełnie gdzieś indziej trzymam, jest to zupełnie inna logika. Troszkę tak jak mamy w normalnym backupie on-premise, że backup nie powinien być trzymany na tej samej macierzy co produkcja, prawda? Tutaj dokładnie mamy też ten sam efekt. To dlaczego mielibyśmy właśnie rozpatrzyć taki, e, APEX Backup Services, taką usługę właśnie backupu? No pierwsza rzecz to jest ta łatwość, prawda?
Po prostu mamy i już, czyli ta prostota. No i rzeczywiście to, co będę chciał dzisiaj Was przekonać, to rzeczywiście to, że w środku są naprawdę top funkcjonalności, tak upgrade'y tego środowiska tak naprawdę są, czy to, co my czego nie widzimy, nowe rzeczy dochodzą praktycznie co dwa tygodnie, więc zwykle, słuchajcie, jak wybieramy partnera, nawet takiego subskrypcyjnego, to raczej chcemy długoterminowego, to mamy pewność, że to jest mega mocno rozwijane. Parę takich nowości, które się pojawiły ostatnio, chciałbym Wam dzisiaj pokazać. Tu właśnie widać też dlaczego, prawda, czyli my z naszej perspektywy to są minuty. Powiedzieliśmy, dostajemy przez przeglądarkę, się logujemy, no i tyle i, i koniec, prawda? Mamy ten nasz swój backup, a oczywiście całym utrzymaniem, upgrade'ami i tak dalej zajmuje się oczywiście Dell w tym momencie. Oczywiście wszystkie, tak jak powiedziałem, top funkcjonalności, deduplikacja na źródle, no i to bezpieczeństwo, o którym będziemy dzisiaj dużo mówić. Jeszcze jedną rzecz, którą chcę zwrócić, to też skalowalność, prawda? Jeżeli potrzebujemy na przykład sto userów, no to okej, za chwilę potrzebujemy pięćset, no to mamy pięćset, prawda? To nie jest tak, że my musimy to dokupić. To ja mówię na to, to na co zwracają szczególnie użytkownicy, no i wiadomo, tak jak w usługach, płać za to, co używasz, a za nic więcej, to jest jasne. Tutaj też mamy taką eliminację tych kosztów, prawda, takich zupełnie niepotrzebnych, utrzymaniowych, którymi niepotrzebnie powinniśmy się, nie chcemy się zajmować, a chcemy po prostu wykonywać backup. No kochani, no ale popatrzcie, jeżeli my wybieramy coś jako usługę, prawda, na przykład ten APEX Backup Services, to o czym dajcie znać na czacie, co jest dla nas ważne, jeżeli my chcemy wybrać dane rozwiązanie jako usługę, prawda, czyli nie będziemy tego instalować, tylko mówimy, dobra, to bierzemy to od siebie. Co tu byłoby dla nas takiego ważnego, prawda? Dajcie znać, jeśli mogę prosić. Jakie rzeczy są ważne w przypadku wyboru usługi? Tak? Czy możecie powiedzieć tutaj na czacie. Piotr pyta, jak długo są przechowywane dane jeszcze w międzyczasie. Dane są przechowywane tak długo, jak sobie zdefiniujemy, tak? Czyli tą politykę my definiujemy, co chcemy backupować i jak długo. Możemy dziesięć lat, możemy sto lat, to jest nasza tutaj decyzja. Przepustowość, jaką należy pewno i za co płacimy. Dziękuję Wam serdecznie. Absolutnie macie rację. No i wiarygodność też oczywiście, to jest jasne, Adam tutaj ma sto procent racji i to chyba zgadza się z tym, co tutaj ja też napisałem. Zobaczcie, jeśli wybieramy usługę, to przede wszystkim patrzymy na cenę, prawda? No bo jeśli to jest usługa, no to wiadomo, że ta cena jest bardzo ważna, ona będzie comiesięczna, coroczna i tak dalej. Przepraszam, tu jest ta cena, no ale oczywiście na łatwość, prawda? No jeżeli decydujemy się na rozwiązanie w postaci usługi, no to na pewno po to, żeby było łatwiej, no bo jeżeli <laughs> miałoby być trudniej, to już wolimy sobie kupić to, prawda?
E, oczywiście to, co powiedzieliście na przepustowość, tak? Ile ja potrzebuję? No mamy tą deduplikację na źródle, na bezpieczeństwo też powiedzieliście na wiarygodność partnera, czy on to rzeczywiście rozwiąz-, e, rozwija, no i czy rzeczywiście no są te top funkcjonalności, prawda? Nawet, prawda, to są takie dwie rzeczy razem. One muszą być teraz, widać, że on rzeczywiście w to inwestuje, że to jest jego konik, a nie, że to ma, bo ma i, i, i tyle. No i teraz, kochani, zaczniemy od tych top funkcjonalności, ale zaczniemy przede wszystkim od bezpieczeństwa, dobrze? Pierwsza rzecz, która jest tutaj, to sobie zaczniemy od bezpieczeństwa. Mianowicie to, co chcę Wam powiedzieć, to jest to, te nasze dane są trzymane w trzech serwerowniach, czyli my na przykład mówimy, dobra, chcemy trzymać nasze backupy we Frankfurcie na przykład, ale we Frankfurcie są, to jest jedna lokalizacja, ale tam są trzy serwerownie. Tam są trzy serwerownie po takim mniej więcej trójkącie sto kilometrów, więc my mamy te nasze dane w trzech lokalizacjach. Jeśli jedna z nich by się spaliła, my dalej mamy dwie. Tak? To jest w ramach po prostu ceny, że mamy to w trzech lokalizacjach. Druga rzecz to jest mm, dane, które są trzymane tutaj właśnie w tym, w tej lokalizacji, którą wybraliśmy, czy Paryż, czy Frankfurt, czy Stany Zjednoczone, te dane, zobaczcie, one są szyfrowane, tak? Czyli popatrzcie, jeśli ja dostałem tutaj ten swój tenant, ja dostałem swój tenant i backupuję na przykład M trzysta sześćdziesiąt pięć, czy backupuję mm, laptopy, czy smartfony, czy cokolwiek innego, to dane, które tutaj są składowane w tym tenancie, oczywiście komunikacja jest szyfrowana, to wiadomo, tu jest klucz, w którym ta komunikacja jest szyfrowana, ale słuchajcie, w trakcie tego, przed zapisem, te dane są również tutaj szyfrowane, tu jest szyfrowanie, kluczem, do którego tylko my jako klient mamy dostęp. Dell nie ma tego dostępu do tego klucza. Jeżeli Joe Biden poprosiłby Michaela Della, słuchaj, ja poproszę dane jakiegoś klienta z Polski, z Ukrainy, z Francji, skądkolwiek, to niestety Michael powie, ja niestety nie mam dostępu. Nawet gdybym chciał, to nie mam dostępu do tych danych, musi odesłać do klienta. Jakby my jako usługodawca trzymamy te dane, ale nie mamy dostępu, ten klucz jest przechowywany przez klienta i my jako Dell nie mamy dostępu do tych danych. Endpointy są backupowane bezpośrednio. Tutaj pytanie ze strony Piotra, czy endpointy są backupowane bezpośrednio? Tak. Endpointy są backupowane bezpośrednio i to jest tylko i wyłącznie ten jeden port, który, którym potrzeba, to jest cztery cztery trzy i, i tyle, tam nic więcej nie potrzeba, absolutnie wszystko, to jest absolutnie już wszystko, także żadnego V P N-a, z każdego lotniska, z każdego dworca kolejowego taki backup laptopa, smartfona, czegokolwiek nam się wykona. Piotr pyta, czy jabłka są backupowane. No, jabłka, no jak jabłka mogłyby być nie, nie, nie backupowane? Piotr, jak mogłyby być nie backupowane? Oczywiście i jabłka, i Androidy, i Windowsy, także Jak najbardziej. A jest oczywiście nawet specjalne, tutaj są ustawienia pod jabłka, także macOS jak najbardziej. Jedna rzecz jeszcze dosyć ciekawa, która jest tutaj związana z bezpieczeństwem, to na którą ja bym chciał zwrócić uwagę, to jest ta poufność. Jeżeli ja sobie zdefiniuję tutaj jakiś backup i mam ileś userów, tak, no to powstaje pytanie, czy ja nie mogę takiego usera na przykład Christophera albo Daniela, czy ja nie mogę ich odtworzyć jako administrator. Wiecie, o co mi chodzi, tak? Wyobraźmy sobie, że jest prezes w naszej firmie i prezes ma wrażliwe dane, prywatne, służbowe i on teraz się zastanawia, czy ja przypadkiem nie odtworzę tych jako administrator tych danych i nie będę ich przeglądał. No oczywiście wszystkie moje akcje są rejestrowane, no ale ja się może po takiej akcji zwolnię, no i co mi wtedy zrobię, nie? Otóż możemy mieć dwie rodzaje polityk w przypadku Apex Backup Services. Jedna to jest standardowa, tak jak jest we wszystkich softach, czyli administrator może odtwarzać dane użytkowników, a druga jest taka, że administrator nie ma możliwości odtwarzać użytkowni- danych użytkowników, tylko właściciel danych może odtwarzać te dane. Można powiedzieć, no okej, no ale jak on nie będzie umiał, no to takim Zoomem jako administrator się tam dołączę do niego i mu pomogę. Zresztą to jest bardzo proste, ja tutaj mam taki interfejs, zobaczcie, to jest interfejs użytkownika, ja, ja mam backupowane pocztę, mam OneDrive'a, mam backupowanego swojego laptopa i mam backupowanego swojego Androida, telefon. I oczywiście prosta sprawa jest taki backup, ja mogę po prostu tutaj kliknąć, że chciałbym wyszukać wszystkie maile związane z ofertą, on mi znajdzie i mogę je odtworzyć, więc to jest po prostu banalne. Ale jestem w stanie, czego takie normalne softy, które są przyzwyczajone do data center, nie mają czegoś takiego. Wiecie, o co mi chodzi? No bo jak ja mam softy takie klasyczne data centerowe, no to tam wiadomo, administrator i tak ma dostęp do Oracla, więc co to tam mu tam zabraniać odtwarzania czegoś tam. Tutaj rzeczywiście administrator, ponieważ my mamy inny typ danych niż data center, dane użytkowników, zarówno w poczcie, jak i w przypadku laptopu, to mogę powiedzieć, że administrator nie może odtwarzać tych danych. Tak, ale Kamil ma absolutną rację, jest jeszcze etyka, natomiast no, my się tu bronimy przed złamaniem tej etyki, prawda? Nie, ja się z tobą sto procent zgadzam, to musimy o tym pamiętać. Jarek mówi, że to administrator ustala te polityki, masz rację, Jarku, tylko że jeżeli ja zdefiniuję już taką politykę i pokażę ją, że ona była, to ja nie mogę przenieść użytkownika, prezesa do takiej polityki, która nie ma, która jakby pozwala na odtwarzanie tych danych, okay? Piotr pyta, czy dotyczy to wszystkiego. Tak, dotyczy wszystkiego, i e-maili, i laptopów, i tak dalej. Ta poufność jesteśmy w stanie, oczywiście nie musimy, ale tę poufność jesteśmy w stanie zapewnić.
E, Jacek pyta, czy mamy odtwarzanie pojedynczych maili. Oczywiście, że mamy odtwarzanie pojedynczych maili, pojedynczych plików. Tutaj nawet mógłbym sobie wziąć do Exchange'a, popatrz, mogę sobie wziąć do maila, e, inbox, wziąć sobie dowolny, mam jakiś, popatrz, ja jako użytkownik mogę sobie odtworzyć takiego maila od razu, widzisz, do Microsoftu, do Azure'a, do poczty, a mogę go sobie ściągnąć jako plik P S T albo E M L do siebie, więc jak najbardziej te wszystkie rzeczy mogę zrobić. Tak, w Androidzie tutaj pytanie było ze strony Jarka, co mogę sobie odbackupować. Oczywiście mogę zdefiniować te rzeczy, które chcę backupować, jest absolutna swoboda. Czy użytkownik, mając swój profil, może wyłączyć backup? Nie, użytkownik nie może wyłączyć swojego backupu, jeśli chodzi o pocztę. Jeżeli chodzi o backup laptopów, możemy zdefiniować, czy użytkownik może wyłączyć, czy możemy mu pozwolić na wyłączenie backupu, czy nie. Jak definiujemy politykę, ja jako administrator, jak tutaj definiuję ten profil, czyli politykę, to mogę w tym profilu zdefiniować, jestem teraz w oknie administratora, mogę zdefiniować, czy każdy z tych użytkowników ma prawo wyłączać sobie backup, czy nie. Także serdecznie dziękuję za pytania. Jeśli coś uciekło, to oczywiście dawajcie znać. Kochani, kolejna rzecz to jest oczywiście two-factor authentication, czyli ja jako administrator no, muszę się zautentyfikować nie tylko hasłem, ale też kodem przy pomocy aplikacji takiej autentyfikującej, czy przy pomocy maila, więc właściwie to jest w tym momencie już wymagane i nie ma, nie ma od tego odwrotu. Druga sprawa, zobaczcie, mogę tylko powiedzieć, że administratorzy mają dostęp tylko i wyłącznie z określonych adresów I P. I tak jak widać, ja tutaj próbowałem się zalogować z, z, z nieprawidłowego, jakby to powiedzieć, z nieprawidłowej sieci potencjalnie hakerskiej, z zewnętrznej, która próbuje z internetu nas zaatakować. Oczywiście jest to niemożliwe i nie ma takiej tutaj możliwości. To są te rzeczy związane z bezpieczeństwem. Kolejna rzecz związana z bezpieczeństwem, my jesteśmy w stanie zrobić dwie dodatkowe rzeczy. Pierwsza sprawa to założyć data log na, tak, na backupach oraz skanować te backupy, czy tam są wirusy, czy nie ma wirusów. Dziękuję tutaj Tadeuszowi za komentarz. Rzeczywiście najważniejsza rzecz, żeby rozwiązanie działało. No muszę powiedzieć, że w tej usłudze Apex Backup Services są petabajty danych, więc rzeczywiście to rozwiązanie ma mnóstwo klientów, jak najbardziej jest tutaj wytestowane i, i można się o tym przekonać, biorąc tą paczkę najmniejszą pięćdziesięciu takich userów na rok. Sporo tych rzeczy, o których teraz powiem, tak, to, to, które za chwilę powiem, są nowe, więc rozwój tego produktu jest dosyć bardzo, bardzo mocny. Tak. Za chwilę będą kolejne nowości w, w marcu. Datalog. Zobaczcie, wyobraźmy sobie, że ktoś usunął nam wszystkie dane na produkcji, ale również dostał hasło administratora. Zobaczcie, my jesteśmy tu zalogowani jako administrator. Widzimy? My jesteśmy w tym momencie zalogowani jako administrator. I on dostał też to hasło. Może on sobie wejdzie tutaj do profilu i skróci tą retencję i wykasuje nam wszystkie dane. Prawda? Ok?
Co wtedy? Co wtedy? Tak? No i wtedy oczywiście mamy coś takiego, słuchajcie, że nawet gdyby to zrobił, to tak czy inaczej wszystkie backupy są trzymane siedem dni. Więc po takim incydencie zawsze możemy zadzwonić do Della i powiedzieć: hej, miałem atak hakera, nie mam danych na produkcji, nie mam danych tam na laptopach, w M trzy sześć pięć i tak dalej. No ale też gość, nie wiem, miał hasło do usługi backupowej i tam też pokasował. No to nic się nie dzieje, po prostu tak jak powiedzieliśmy, domyślnie siedem dni jest opóźnione kasowanie czegokolwiek. Możemy w przypadku, jeżeli chcemy nabyć taką usługę Apex Backup Services, powiedzieć, że chcemy, chcielibyśmy, żeby to było czternaście dni, czy jakkolwiek dłużej. To jest pierwsza możliwość. Tak, jak <laughs> mówię, że jest two factor authentication? No tak, jest two factor authentication, ale ma dostęp do maila, a my mieliśmy drugą w postaci maila, miał kod, no i wszedł. Masz rację, Jarku, rzeczywiście two factor authentication jest lepsze, ale możemy też próbować się na przykład w tym, że kilka osób u nas w firmie, tak, ma takie hasło do administratora, do backupu, bo coś odtwarza, bo coś robi, no i w tym momencie on też może pewne rzeczy uszkodzić, tak? Ok, czyli mam, różne rzeczy mogą się zdarzyć, prawda? Ale musimy sobie takie pytania zadać. Jarku, bardzo słusznie mówisz właśnie, tych zabezpieczeń jest wielopoziomowych, ale musimy wszystkie możliwe strategie rzeczywiście tutaj powiedzieć. No i teraz po, po, zobaczcie, co to jest data lock, tak? Data lock to jest coś takiego, co zakłada compliance na naszych backupach. To jest compliance, który jest zakładany na naszych backupach. Ja już tutaj, zobaczcie, pokazuję, jeżeli my mamy sobie w tym momencie profile, ja chciałbym na przykład powiedzieć, że dany profil ma compliance, tak? No, wyobraźmy sobie, że to jest tam, nie wiem, profil P jeden, tak? To ja mogę, ok, kliknę sobie na devices, schedules and retention i popatrzcie, data lock, który jest aktualnie disabled, u mnie jest disabled, tak? I ja mogę ten, no, tego locka na backupach zrobić enable, tak? Tak jak tutaj już przejdę w postaci prezentacji, bo nie mamy czasu, mogę zrobić enable takiego locka i on mnie ostrzega, że słuchaj, możesz zrobić locka, taki compliance na tych backupach, tylko pamiętaj o jednej rzeczy. Nie zdejmiesz go, nie zdejmiesz już nigdy więcej, nie skasujesz żadnych backupów użytkowników, urządzeń związanych z tym profilem. Już nie dasz rady tego zrobić. Nie będziesz w stanie zmienić retencji w tym profilu. Użytkowników nie będziesz w stanie przenieść do innych profili po to, żeby skasować na przykład im dane, żeby one nie były zabezpieczone i nie będziesz w stanie usunąć tego użytkownika. Zastanów się.
Zastanów się nad tym, prawda? No bo to jest compliance, prawda? To jest compliance. Więc to jest jeszcze kolejny taki poziom, taki poziom, który jest tutaj z tym związany. No i tutaj właśnie jest pokazane, że jeżeli już mamy taki compliance założony, na przykład na takiej profilu H R copy, no to w tym momencie, że on jest założony i zarówno dla laptopów, jak i dla poczty w M trzysta sześćdziesiąt pięć. Prawda? Tutaj też możemy sobie później, tu widzimy pewne ustawienia tej, tej naszej polityki backupowej, widzicie? Część widzimy, kiedy ma się backupować, takie różne rzeczy już widać, co można mniej więcej ustawić. Kolejna rzecz, my możemy też skanować backupy, czy one nie mają już jakiegoś ransomware'a. Ja to króciutko pokażę, na czym to polega. Pierwsza rzecz, ransomware recovery. Widzicie, jest taka też dedykowana funkcjonalność ransomware recovery, w którym ja mogę dane laptopów na przykład analizować, prawda? Mogę analizować. Popatrzcie, tutaj została zanalizowana i tak i teraz na jakim poziomie? Pierwsza rzecz to jest detekcja anomalii. Czy na przykład nie było dużo usunięć plików, Za dużo plików nowych nie zostało, nie trzymanych jest w postaci zaszyfrowanej, czy nie było dużo plików utworzonych w sposób sztuczny, na przykład żeby nam zapchać dysk i w ten sposób nas uszkodzić, albo modyfikowanych plików nie było bardzo dużo, czyli takie detekcja, prosta detekcja anomalii, prawda? Możemy to oczywiście. Mamy informację, kto, jacy administratorzy, kiedy oni się logowali, prawda? No bo jeżeli mamy, widzimy, że ktoś próbował się logować jako administrator, mamy compliance, mamy ransomware, ale ktoś tam, nie wiem, gdzieś z Indii czy z Kazachstanu próbował się logować, no to w tym momencie też taka informacja jest dla nas istotna. Oczywiście tutaj trudno jest cokolwiek zrobić, bo pamiętajmy o tym, że my przez taki interfejs mamy backup, odtwarzanie, oczywiście dostęp administracyjny, ale jak mamy compliance, to nic nie zrobimy i rest to są trzy, trzy możliwe dostępy. My nie mamy dostępu F T P, S S H, G U I do tych danych, to też pamiętajmy o tym. Kolejna rzecz, która tu jest z tym związana, to jest na przykład, jeżeli ja wiem o tym, że jakiś backup jest podejrzany, tak, to żeby nikt go potem nie odtworzył, mogę dać go do tak zwanej kwarantanny, prawda? Czyli powiedzieć, ok, miałem przez chwilę wirusa, dam go do kwarantanny. Kolejna rzecz, mogę w tym momencie skanować mój system plików znanymi tutaj szczepami tych wirusów i tak dalej, sprawdzać, czy któregoś wirusa tutaj u mnie nie ma rzeczywiście, prawda? Mogę też dodać swoje tutaj szczepionki. Mogę też, jeżeli byłem zainfekowany i chciałbym stworzyć jakiś obraz na dany dzień, na przykład dla tych wszystkich użytkowników, to mogę powiedzieć, dobra, to zrób mi, bo ty wiesz, które pliki są zainfekowane, które nie, zrób mi obraz, który jest prawidłowy na dany dzień. O i tutaj widzicie, tu mamy przykład, tu mamy przykład, jak możemy zrobić taki, taki, taką kopię na dany dzień, prawda? Bo my byliśmy tam wirusowani, nie wiem, część plików była zawirusowana piątego stycznia, część szóstego stycznia i tak dalej, więc mówiłem, dobra, ja bym chciał na siódmego stycznia wszystkie dobre pliki, tak? Czyli część weźmie z czwartego, część z piątego, część z szóstego, te, które były dobre, powybiera i zrobi nam taką jedną kopię, takie tak zwane szybkie odtworzenie. Przejdę do tego, co budzi tutaj nasze największe emocje, czyli do licencjonowania. Otóż Tak jak powiedzieliśmy, pamiętajmy, że jedyna rzecz to jest właśnie ta licencja, nie ma żadnych innych kosztów. I kochani, ta licencja zawiera wszystko, czyli jeżeli my mamy tą usługę APEX Backup Services i my mamy na przykład M trzysta sześćdziesiąt pięć, M trzy, aj, jeszcze raz napiszę, M trzysta sześćdziesiąt pięć i my wykonujemy backupy, wykonujemy restory. Ta licencja zawiera wszystko. I transfer z M trzysta sześćdziesiąt pięć, i ewentualny transfer odtworzeniowy, my za nic więcej nie płacimy. Wszystko, co mamy w ramach licencji jest, nie ma żadnych ukrytych kosztów, tak? Nie płacimy za jakąkolwiek dodatkową infrastrukturę, za cokolwiek, za cokolwiek, prawda? Więc licencjonowanie jest oddzielne, jest licencja na backup M trzysta sześćdziesiąt pięć, poczty w Google też, czy poczty w Microsoftie właśnie, czy aplikacji. Oddzielna jest licencja na zabezpieczenie laptopów i oddzielna jest na oddziały, czyli backup takich klasycznych, no powiedzmy mini data center, VMware, Hyper-V, bazy, pliki i tak dalej. To są oddzielne licencje. No i to oczywiście są tiery, czyli im więcej tych tier pierwszy, tier drugi, trzeci, czwarty, im więcej oczywiście licencji, tym ta cena za jednego użytkownika jest po prostu mniejsza. No i musimy pamiętać, że w każdym z, takim, z taką licencją przychodzi pięćdziesiąt gigabajtów pojemności. I, i tutaj te licencje za chwileczkę sobie po prostu zobaczymy. Zobaczcie, tu jest licencja na M trzysta sześćdziesiąt pięć i Google Workspace, czyli mamy trzy wersje: Business, Standard i Premium takiej licencji. One wszystkie, taki pojedynczy użytkownik ma przestrzeń backupową pięćdziesiąt giga. Jak kupujemy sto użytkowników, to mamy pięć tera, które możemy dowolnie rozdzielać między tych użytkowników. I tu oczywiście, zobaczcie, mamy wszystkie te możliwości, czyli backup, odtwarzanie całości pojedynczych elementów do oryginalnej lokalizacji, do alternatywnej, przeszukiwanie. To jest jasne. Tu mamy możliwość wyboru dowolnego miejsca, czyli tego Frankfurtu, Paryża, Azji, Ameryki, delegowania tych praw administratora, jeżeli nam użytkownik odejdzie, to mamy dodatkowe licencje, shared mailboxes, mamy pięćdziesiąt procent takich bezpłatnych dodatkowych licencji na shared mailboxes, tak jak pokazywałem, możliwość odtworzenia na przykład w przypadku M-, poczty Microsoft do tej poczty, lokalnego ściągnięcia tego, tych danych, no ale takie dane typu właśnie tam e-discovery to mamy tylko w tej wyższej wersji premium. No i musimy pamiętać, że te dwie funkcjonalności nowe, czyli compliance, ta, ta funkcjonalność compliance, ona jest tutaj dodatkowo płatna. No i podobnie mamy dla endpointów, właściwie bardzo podobne funkcjonalności. Tu jeszcze jest w tym momencie dostępna ta funkcjonalność ransomware recovery, prawda? To, co mówiłem wcześniej, czyli możliwość skanowania tych plików, które są w przypadku mm, yy, które no, skanowania, tworzenia kwarantanny, tworzenia dobrych obrazów i tak dalej. Sławek pyta, czy licencja jest oddzielna. Tak, Sławku, to znaczy każda z tych licencji jest rzeczywiście oddzielna, czyli tu tak, jest oddzielna licencja na M trzysta sześćdziesiąt pięć, oddzielna na Google, oddzielna na Salesforce'a. To tylko pamiętajmy o tym, że przestrzeń jest totalna, tak? Czyli jeżeli ja bym kupił na przykład tutaj sto licencji, no to mam pięć terabajtów przestrzeni. Jak tu kupię na endpointy sto licencji, to też mam pięć terabajtów przestrzeni, no i łącznie mam globalną przestrzeń dziesięć terabajtów, tak? Także ta przestrzeń jest rzeczywiście łączona. Jeśli brakuje nam przestrzeni, to rzeczywiście jest, zobacz, tutaj taka oddzielna licencja Storage Add-on, taka w paczkach po trzysta gigabajtów. To jest ta przestrzeń, która jest zużyta właśnie w tej usłudze Apex Backup Services, prawda? Czyli jeżeli my wejdziemy sobie do Apex Backup Services, o, tutaj na sam początek wejdziemy, o, do tego głównego okna, no to my tutaj będziemy widzieć, prawda? Od razu widać, ile mamy tej, mamy też ile licencji mamy zużytych, to popatrzcie, ile samych licencji, ile przestrzeni mamy zużytych, to wszystko generalnie widzimy. Tu ile licencji mamy zużytych na M trzysta sześćdziesiąt pięć, na endpointy i tak dalej. I że w tej chwili mamy danych, które są trzymane sześćset sześć i pół gigabajta, więc to wszystko jest na bieżąco w tym momencie pokazywane. Tak, no jest po prostu jeszcze nowy interfejs, prawda? Tak jak chciałem powiedzieć, tych nowości jest bardzo dużo, ten interfejs, który przed chwilą widzieliśmy, też jest nowy, także te inwestycje są bardzo duże, no już nie będziemy go w tym momencie omawiać. O, też jak mamy sto czy tysiące laptopów, to jest oczywiście massive deployment, ściąganie kont z Active Directory i tak dalej. Wszystkie te topowe funkcjonalności oczywiście są, ja już tutaj nie zdążę o nich powiedzieć. Dziękuję serdecznie za wspólną dyskusję, zapraszam na kolejne, zapraszam do rozważenia i przyjrzenia się Apex Backup Services, rozwiązanie super bezpieczne, bardzo łatwe, top funkcjonalności. Zachęcam, żeby się przyjrzeć i życzę udanego weekendu. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. Dziękuję.